Lokomotywa. Wierszyk w języku śląskim czyta Johanka. Je na banhowie ciynżko maszyna, rubo jak kachlok, niy limuzyna. Stoi i dycho, parsko i zipie, a hajer jeszcze wōngel w nia sypie. Potym wagōny podopinali i całym szwōngym kajś pojechali. W piyrszym siedziały se dwa hanysy, jedyn kudłaty, a drugi łysy. Prawie do siebie niy godali, bo sie do kupy jeszcze niy znali. W drugim jechała banda goroli, wieźli ze sobōm krzinka jaboli i pełne kofry samych preswusztōw i kabanina prościutko z rusztu. Pili i żarli i jeszcze śpiywali, a potym bez ôkno wszyscy rzigali. W trzecim cygōny, Żydy, Araby, a we czwortym jechały same baby. W piōntym zaś Ruski, ci to mieli życie. Sasza ôżarty siedzioł na tricie, Gwiozda mioł na czopce stargane łachy, krzywił pycholym i ciepoł machy. A w szōstym zaś były same armaty, co je wachowoł jakiś puklaty. W siōdmym dwa szranki, pufy, wertikol, smyczy maszyna może donikōnd. Jak przejeżdżali bez ślōnskie Piekary, kaj wōm to robiōm kōłka do kary, maszyna sztopła, kofry śleciały i kożdy lotoł jak pogupiały. To jakiś ciućmok i łajza ciupnōł i ślimpnōł sygnał na glajzach. Mōg iść do haźla abo do lasa, a niy pokazywać nōm tego mamlasa. Potym mu ale do szmat nakopali, maszyna ruszyła, cug jechoł dalij. Bez pola, lasy, gōry, tunele, dar za sobōm samym te duperele, aż sie zagrzoły te biydne glajzy, maszyna sztopła i kōniec jazdy.